God wrote a book.
Bóg napisał książkę.
That reality blows me away every time I stop to think about it.
Ta rzeczywistość zaskakuje mnie za każdym razem, kiedy się nad tym zastanawiam.
Pages and pages of God, His thoughts, His words, His heart, right there, just a few inches away.
Strony i strony na temat Boga, Jego myśli, Jego słowa, Jego serce. Właśnie tam, zaledwie kilka centymetrów ode mnie.
I can carry it with me everywhere I go, read it whenever I want.
Mogę ją nosić ze sobą wszędzie i czytać, kiedy tylko zechcę.
When we open the Bible, what do we see?
Kiedy otwieramy Biblię, co widzimy? W tej księdze widzimy samego Boga.
We see God Himself in this book. We meet Him here or we don't meet Him, not with any hope of friendship.
Spotykamy się z Nim tutaj, albo nie spotykamy się z Nim, nie mając żadnej nadziei na przyjaźń. Czytanie Biblii jest jedną z najważniejszych rzeczy, jakie możemy kiedykolwiek robić.
Reading the Bible is one of the most important things we can ever do. It's more valuable than anything we own, sweeter than anything we have ever eaten.
Jest cenniejsze niż wszystko, co posiadamy. Jest słodsze niż wszystko, co kiedykolwiek jedliśmy.
It is literally more important than breathing.
Jest dosłownie ważniejsze niż oddychanie.
But that's not always what we see and feel when we open our Bible.
Ale nie zawsze to dostrzegamy i czujemy, kiedy otwieramy naszą Biblię.
Our weak, tired, distracted eyes look, and all we see is a lifeless, boring portrait on a wall.
Nasze słabe, zmęczone, roztargnione oczy patrzą i wszystko, co widzimy, to pozbawiony życia, nudny portret na ścianie.
But it's not a portrait.
Ale to nie jest portret, to jest okno.
It's a window. It doesn't hang lifeless in an old frame on the wall.
Nie wisi bez życia w starej ramie na ścianie.
It breaks through the wall into another world, the real world, the lasting world, the better world.
Przebija się przez ścianę do innego świata, prawdziwego świata, trwałego świata, lepszego świata.
And through this window shines a divine light that changes everything around us.
I przez to okno świeci boskie światło, które zmienia wszystko wokół nas.
We all know that the road to knowing God is not easy.
Wszyscy wiemy, że droga do poznania Boga nie jest łatwa. Dyscyplina i determinacja są ważne, ale mogą cię ponieść tylko tak daleko, kilka dni, tydzień, może miesiąc.
Discipline and resolve are important, but they can carry you only so far. A few days, a week, maybe a month.
Na dłuższą metę potrzebujemy czegoś mocniejszego, bardziej przekonującego niż dyscyplina i determinacja.
For the long run, we need something stronger, more compelling than discipline and resolve.
Na naszej drodze jest zbyt wiele pułapek, zbyt wiele przeszkód.
There are too many traps along the path, too many hurdles. At the root, the reason we don't read the Bible is that we don't want to read the Bible.
U podstaw tego, dlaczego nie czytamy Biblii, leży to, że nie chcemy jej czytać.
We don't see joy, peace, and life when we see that leather binding on our shelf.
Nie widzimy radości, pokoju i życia. Kiedy widzimy tę skórzaną oprawę na naszej półce, widzimy ścianę, a nie okno.
We see a wall, not a window. The boring portrait, not the never-ending beauty beyond.
Nudny portret, a nie niekończące się piękno.
So we put it off, leave it shut, and move on.
Więc odkładamy ją na później, zostawiamy zamkniętą i idziemy dalej.
We stay in bed, and we miss the miracle.
Zostajemy w łóżku i przegapiamy cud.
The God who said, "Let light shine out of darkness," loves to speak light into hearts and minds.
Bóg, który powiedział: z ciemności niech zajaśnieje światłość. Kocha przemawiać światłem do serc i umysłów.
God wrote a book, and with his book, these words in front of us, he wakens our dead, bored souls.
Bóg napisał księgę. Jego księgą, przez te słowa przed nami, budzi nasze martwe, znudzone dusze.
He frees us from bondage to sin, from desires that rob us of life.
On uwalnia nas z niewoli grzechu, z pragnień, które okradają nas z życia.
He comforts the depressed, inspires the discouraged, guides the confused.
On pociesza przygnębionych, inspiruje zniechęconych, prowadzi zgubionych.
He empowers us to make our lives count for his cause in the world.
On daje nam siłę, aby nasze życie liczyło się dla Jego sprawy w świecie.
He satisfies us completely and forever with words, his words.
On zaspokaja nas całkowicie i na zawsze słowami. Swoimi słowami. A więc, czy będę jutro czytał moją Biblię?
So, will I read my Bible tomorrow? Where else would I go?
Gdzie indziej pójdę? Jak inaczej będę mógł Go poznać?
How else will I know him? How else will I prepare myself to enjoy him forever?
Jak inaczej przygotuję się, by cieszyć się Nim na zawsze? Tak spędzę resztę mojego życia, patrząc przez to okno, patrząc, czekając na kolejne spotkanie z Nim,
Yes, I'll spend the rest of my life looking out of this window, watching, waiting for another sight of him, another miracle, another glimpse of my God.
na kolejny cud, na kolejne spojrzenie na mojego Boga.